Kanada ma doskonałą okazję, by otworzyć wynik spotkania już w szóstej minucie. Millar, David, Davis, David, Kay, Kay, odbita piłka od Gańczyków, Cornelius i szósta minuta faktycznie doprowadza do otwarcia wyniku meczu przez Kanadę. Cornelius nie miał litości dla Zigiego. Kanada wychodzi na prowadzenie już na początku spotkania i zaczyna zdecydowanie lepiej niż pierwsi gospodarze, Amerykanie, którzy swój mecz zremisowali zero zero, ale teraz szansa na podwyższenie wyniku. Davis. Davis na granicy pola karnego, David! Odbita piłka, będzie jeszcze rzut rożny. Zablokowany strzał przez Mensaha. Czy tym razem będziemy mieli krótkie rozegranie? Eustachio. Jednak krótko. Millar. I Ziggy pewnym chwytem zażegnuje niebezpieczeństwo. Sejdu. Wrzutka w pole karne. Bramka wyrównująca Salisu. dwudziesta trzecia minuta. Kanada jeden, Ghana jeden. Mecz zaczyna się na nowo. A zatem po tym świetnym początku Kanadyjczycy tracą gola i tracą także kontrolę nad przebiegiem spotkania, bo to drugi strzał. Drugi bardzo niebezpieczny, ale tym razem niezakończony w siatce. Druga połowa z kolei bardzo spokojna. Doliczony czas gry już powoli chyli się ku końcowi. Przy piłce Solholm, Laria, Buchanan niedokładnie. Duncan, Laria, Eustachio. Jeszcze szansa na ostatnią akcję. Duncan, ruszają z kontrą Gańczycy, jednak bardzo niedokładne zagranie powoduje, że drużyna z Ameryki Północnej może za chwilę odpowiedzieć. Buchanan, Laria, Piet, Kone, Kone, rykoszet, ale Ziggy tym razem dość szczęśliwie obronił. Kolejny w tym meczu rzut rożny. Ostatnia prawdopodobnie szansa dla Kanady, aby jeszcze w dzisiejszym meczu wygrać. Eustachio, Buchanan, Eustachio, zagranie w pole karne, ale Semenyo wybija piłkę głową, a sędzia sięga po gwizdek. Kanada, Ghana jeden do jednego, a zatem wszystkie drużyny w grupie B będą ex aequo. Sporo było dzisiaj sytuacji po jednej i po drugiej stronie, ale strzałów celnych jak na lekarstwo. Kanada remisuje podobnie jak Stany Zjednoczone, a piłkarzem meczu zostaje reprezentant Ghany Mohamed Salisu. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne mecze. Do usłyszenia.